Nie będziesz tym wózkiem jeździć!
Co ty chcesz zrobić? Przestań!
Nie będziesz! Jak ci mówię, że rozwalę ten wózek, rozpieprzę go w drobny mak!
Przestań!
Rozpieprzę!
Zostaw!
Nie, nie trzymaj mnie, kobieto, nie! Przez ten skuter w ogóle nie macie w domu. Ja rozumiem, że wygodne siedzenie, że duża bateria, pojedziesz do wszystkich swoich koleżanek, że masz zderzak, że jak walniesz ścianę, się nic nie stanie, ale też chciałbym z tobą trochę poprzebywać.
To może zamiast rozwalać go w drobny mak, kupimy ci podobny.
No ale stać nas na to?
Drugi. Tak, z dofinansowaniem z Tatronu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny ORTLIFE Spółka z o.o.